Jest um, szósta pięćdziesiąt, nie, szósta czterdzieści. Po prostu przez to, że robiłam sobie swój make-up, to wyszłam później i boję się, że się spóźnię, ale mam nadzieję, że nie. Hejka. Dzisiaj idziemy całą klasą, znaczy no nie całą, bo nie każdy idzie. Dyrekcja chciała, żebyśmy gdzieś wyszli. Idziemy na Gdzie śpiewają raki. Oglądałam zwiastun i mi tak średnio przypadł do gustu, ale moja koleżanka czyta książkę i mówi, że jest super, więc liczę na to, że film tak samo będzie bardzo dobry. A jutro w ogóle jadę do Energylandii. Nie z całą klasą, bo parę dziewczyn nam się po prostu udało dołączyć do innej klasy.
Nie będzie żadnego jutra. To nie jest nasz świat.
Lasów w Turcji, w Kalifornii.
I dosyć długa jest ta kolejka.
And welcome back to my channel. Hoping it'll get cooler soon, but like fall is definitely a really fun season. What's like a
Hejka, dzisiaj jest sobota. Kolejny tydzień, kolejny tydzień minął szkoły. Wczoraj to, co się wydarzyło, jest dla mnie niesamowite, nie do uwierzenia i tak naprawdę ja straciłam nadzieję, a w pewnym momencie przed treningiem dostałam wczoraj dla mnie, tak jak mówiłam, niesamowitą wiadomość. Powiem Wam, oczywiście Wam powiem, ale jeszcze może nie będę mówiła do końca. Jestem u swojego brata w pokoju i Nie ma go już tu. Kuba się wyprowadził i jest to dla mnie bardzo ciężkie, ponieważ po szesnastu latach życia razem musieliśmy się tak jakby rozłączyć i jest mi przykro właśnie, że no niestety jakby swojej dalszej części życia nie spędzimy razem. Nie spędzimy go razem też, ała, <laughs> w domu rodzinnym. I jest to dla mnie ciężkie, ale już nie tak jak w czwartek. W czwartek byłam właśnie w Energylandii i to był dzień, w którym Kuba się wyprowadzał, a mnie tak naprawdę już nie było o piątej rano w domu, więc go nie widziałam. Ostatni raz go widziałam właśnie w środę późnym wieczorem i jak właśnie przyjechałam już późno z tej wycieczki szkolnej, weszłam do pokoju jak w ogóle do innego świata Kuby, bo zazwyczaj Kuba miał bałagan w pokoju, a teraz był po prostu porządek, bo mój tata posprzątał mu. No i siedzę sobie w jego pokoju. A przepraszam, że w ogóle się tak wzruszam, ale jestem bardzo emocjonalną osobą. Bardzo, ale to bardzo. Nie mało kto tak jak ja pokazuje swoje emocje, bo ja po prostu nie mam nad nimi kontroli i to czasami jest złe, bo nie umiem nad sobą panować, ale jakby się może nie, że staram, powstrzymuję, bo ja nie lubię dusić czegoś w sobie i no niestety ja wszystko pokazuję to tak na zewnątrz, ale nieważne, więc tak. Jestem u Kuby w pokoju i zrobiłam sobie trening. Wczoraj też byłam na treningu tanecznym. Też dużo osób się mnie pyta, czy ja zrezygnowałam właśnie tańca, czy nie. To właśnie jest taki mój kryzys taneczny, że bardzo kocham tańczyć, ale z jednej strony obawiam się, co będzie dalej. I póki co ja chodzę na treningi, ale dzisiaj tak, no dzisiaj sobie zrobiłam taki trening bardziej siłowy. I mam bardzo dużo planów na ten weekend i tak samo jest po prostu zabiegany, ale tak samo ten październik, bo dzisiaj jest pierwszego października, będzie bardzo zabiegany, jest taki szalony, będzie crazy, jakby z jednej strony jestem podekscytowana, z drugiej strony się troszeczkę obawiam, ale mam nadzieję, że wszystko się ułoży i musi być dobrze. Odrabiałam już jakieś lekcje, ale to nie wszystko, zostało mi jeszcze dosyć sporo i dużo nauki na poniedziałek. To jest najgorszy dzień w ciągu tygodnia. Muszę się umyć, muszę posprzątać, będę też robiła tort. Będę robiła tort, ale tak jakby dla mojej mamy taki spóźniony, bo moja mama miała urodziny. Wczoraj też był dzień chłopaka i no niestety tylko mogłam dać prezent mojemu tacie, któremu kupiłam zestaw Lego. Nie wiedziałam, co kupić, kubek i to Fifi White, nowość. Jak mój tata będzie składał, już się nie mogę doczekać, jak go zobaczę, jak będzie składał to. I wtedy będę mogła wam pokazać, czy mu się udało, czy nie. Myślę, że tak. Dużo rzeczy do zrobienia. No właśnie. Teraz chyba posprzątam szybko pokój, a potem się umyję. Myślę, że tak będzie lepiej. Muszę też umyć włosy i właśnie nie wiem, czy teraz, czy wieczorem. Więc zrobiłam sobie super obiad. Dawno takiego nie jadłam, bo no podczas szkoły nie mam czasu. Tak samo upiekłam biszkopt i teraz um, jedziemy do galerii zobaczyć pewne rzeczy. Jest w ogóle otwarcie nowego sklepu, w sensie on już był, tylko jest odnowiony.
Squirrel! Wiewiórka. Idę teraz do sklepu, ponieważ tata mnie wysłał, kupię makaron do rosołu i ocet. Wcześniej odrabiałam lekcje, jeszcze nie skończyłam, to znaczy skończyłam odrabiać, ale przede mną bardzo dużo nauki. Dzień dobry.
Jest już siedemnasta w niedzielę. Możliwe, że widać, że mam podkrążone oczy. One mnie już bardzo bolą. Od samego rana siedzę przy lekcjach, uczę się, odrabiam. Jest to naprawdę przykre, że przez całą niedzielę muszę zakuwać, ale i to nie jest spowodowane z mojej winy, że odkładam wszystko na koniec, bo nie, nie odkładam, tylko tak po prostu jest. Wczoraj, będąc w galerii, nic nie kupiłam. Jedyne to, jakby jedyne co kupiłam, to były lody darmowe, bo kiedyś tam skanowałam sobie paragon, bla, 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 bla i w ogóle no miałam do odebrania po prostu lody, więc z tego skorzystałam. Stwierdziłam, że nie chcę nic wydawać, bo jakoś no mam w planach w sumie kupić coś innego, albo jednak nie i nic nie kupiłam. Ceny były bardzo wysokie, a nie było też jakichś ciekawych rzeczy. Po powrocie kontynuowałam robienie tortu. Ten tort jest taki spontaniczny. W sumie to dlatego, że moja mama miała tydzień temu urodziny. No nic nie zrobiłam, bo nie miałam czasu. Był dzień chłopaka, więc to tak pomieszamy, złączymy w całość i taki tort z jakiejś tam okazji. Hello Kitty. Ta Hello Kitty nie wyszła mi tak, jak chciałam. Wyszła taka zdeformowana, asymetryczna i stwierdziłam, że się przebiorę specjalnie pod ten tort i też zrobię sobie mini make-up. Pokażę Wam właśnie, jak ja się maluję, bo ja tak naprawdę się nie maluję, ale jak już się maluję, to po prostu Wam pokażę. Więc najpierw się przebiorę. Tą piękną koszulkę kupiłam w T K Maxxie i ona nie jest bezpośrednio z firmy T K Maxx, po prostu ona jest w ogóle z jakiejś innej firmy. Patrzyłam na stronie internetowej, ją można kupić w euro, czy tam w funtach, już nie pamiętam. Była w tragicznym stanie, ponieważ była ubrudzona podkładem i zapłaciłam za nią sześćdziesiąt złotych. Kupując ją, miałam świadomość, że może się nie sprać. Prosiłam panią przy kasie, czy na przykład może obniżyć cenę, ale powiedziała mi, że nie. I tak samo ona jest taka trochę lumpeksowa w takim znaczeniu, że była tak jakby wymiętolona, ale już ją wyprałam i jest naprawdę cudowna. A dżinsy kupiłam ostatnio w Bershce, znaczy zamówiłam na stronie, bo ich nie ma w sklepie.
Ja jeszcze się uczę, to nie jest idealne, to ja wiem, że jest jakieś takie... Ale mam w ogóle odżywkę do rzęs, e, którą kupiłam i nigdy jej nie używałam, więc jestem jej ciekawa, więc przetestuję. Jak mam być szczera, sama nie wiem, co ja teraz odwaliłam. E, przesadziłam. W ogóle ta odżywka jest okej, chyba tego nie widać w kamerze.